Hej wszystkim! Dzisiaj mamy 16 października, co oznacza, że rozpoczyna się promocja w Rossmannie, także ja za chwilę wybieram się do Rossmanna, ogólnie pójdę do dwóch Rossmannów, dlatego że jeden jest bliżej mnie i jest on tak jakby bardziej na uboczu, więc wydaje mi się, że może być tam większy asortyment, ale z drugiej strony jest on też mniejszy i zamierzam iść do galerii handlowej, gdzie po prostu jest więcej szaf, więcej marek, także zabieram Was ze sobą. Oczywiście ja już wcześniej sobie zobaczyłam na stronie, co tam mniej więcej chcę kupić. Tym razem będę celować w produkty takie jak podkłady, korektory, tusze do rzęs i może ewentualnie kupię sobie jakąś pomadkę, jeśli zadarzy się fajna promka. No, także w sumie to tyle. Wszystko Wam pokażę, zabieram Was ze sobą. Zapraszam do oglądania. Ja już jestem z Wami z powrotem, tak jak Wam mówiłam, byłam łącznie w dwóch Rossmannach i tak jak Wam mówiłam, w tym jednym nie kupiłam totalnie nic, dlatego że mimo że jest tam większy asortyment, to były totalne pustki, było już to wykupione, brudne, pootwierane produkty, mimo że nawet to nie były testery, więc poszłam do tego Rossmanna, co jest bliżej mnie, który jest bardziej na uboczu i tam faktycznie kupiłam zdecydowanie więcej rzeczy. Warto wspomnieć, jeśli chodzi o promocję w Rossmannie, co oczywiście powtarzam praktycznie za każdym razem, bardziej opłaca się kupować marki z niższej półki. Mówię tutaj dokładnie o Eveline, Lovely, Wibo, Miss Sporty i tym podobne. Według mnie te marki zdecydowanie jak najbardziej opłaca się kupować, bo takie produkty jak Bourjois, Maybelline raczej znajdziecie na takiej stronie jak Cocolita, Kosmetyki z Ameryki, czy ogólnie jakichś stronach internetowych w takich samych cenach, jak tutaj oferują nam po promocji. Także jest to totalnie bez sensu i zupełnie się nie opłaca po prostu. Więc podsumowując, łącznie na tej promocji wydałam około 150 zł, bo tutaj też niektóre rzeczy kupiłam, które nie były objęte promocją. I teraz Wam pokażę, co dokładnie kupiłam i jaki był na nie rabat.
Pierwszy produkt, o którym Wam zawsze mówię, praktycznie przy każdej promocji, jest to korektor z Lovely Liquid Camouflage i on przed promocją kosztował 15,49, po promocji była to cena 6,19, czyli tutaj jak najbardziej fajna promka i ja bardzo, ale to bardzo lubię ten korektor. Na temat podkładu z Maybelline nie będę mogła za dużo się wypowiedzieć, dlatego że jest to dla mnie nowość, jednak cena była świetna, 33,99 przed promocją, po promocji 13,50, także naprawdę bardzo polecam. Ja mam odcień Golden Rose. Podkład z Eveline również jest dla mnie nowością. Dużo osób go poleca, jak i dużo osób go krytykuje, także sama chcę go przetestować. Przed promocją kosztował 21 zł, po promocji 8,50, także zdecydowanie go polecam i ja mam numerek 104. Podkład z Rimmela bardzo lubię i polecam. On kosztował przed promocją 42 zł, więc dosyć sporo, jednak był objęty promocją na 25 zł i jego finalna cena wyniosła niecałe 17 zł, więc super i ja mam odcień 201. Zdecydowanie moje top of the top to są tusze z Eveline, naprawdę kocham i uwielbiam i polecam każdemu. One mniej więcej przed promocją kosztują 14-15 zł, teraz dorwałam je za 6,50, niecałe 7, także zdecydowanie polecam, są świetne i dla mnie one są bardzo podobne, tutaj zbytnio się nie różnią, ewentualnie tylko tym, że jeden jest wodoodporny i mają nieco inne szczoteczki, ale działanie takie same. Naprawdę bardzo polecam, uwielbiam i stosuję już od długiego, długiego czasu. Kolejną rzeczą, na którą się skusiłam, jest rozświetlacz z Wibo Million Dollar Body i powiem Wam, że naprawdę urzekł mnie ten rozświetlacz, jednak polecam go do nieco ciemniejszych karnacji. On przed promocją kosztował 46 zł, jednak był objęty promocją 27 i kosztował niespełna 18 zł. Kolejną rzeczą jest produkt, który już dawno jest na rynku, jest to zestaw do makijażu, pomadka i konturówka. Kosztowało to 30 zł przed promocją, a po promocji 11 zł, także zdecydowanie polecam. Tutaj sytuacja podobna do poprzedniej, również zestaw z Lovely do makijażu. Przed promocją kosztowało 27, po promocji 11 zł, także jak najbardziej polecam. Fajne, neutralne kolory.
I w sumie ode mnie to będzie na tyle, jeśli chodzi o nowości, o produkty, których nigdy wcześniej nie testowałam, to będę Was informować na bieżąco, jak mi się sprawdzają na Instagramie. Poza tym, jeśli coś będę dokupywać jeszcze na tej promocji, jednak wydaje mi się, że chyba wszystko, co potrzebowałam, to mam. Ale jeśli jednak coś tam się nadarzy i coś nowego przetestuję, tutaj chciałam jeszcze kupić produkty z Nam, tej nowej marki od Wibo, jednak niestety w żadnych sklepach, w których byłam, nie znalazłam tej szafy, więc tutaj będę musiała jeszcze się udać innego dnia, to też będę na bieżąco Wam albo tutaj nagram filmik, albo będę informować na Instagramie, także zapraszam na mojego Instagrama i w sumie ode mnie to na tyle. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, oczywiście w zależności o jakiej porze to oglądacie i do zobaczenia.